Proszę Państwa, czy mogę pomóc?
O, dzień dobry. Ja jakieś pół godziny temu, proszę pani, do was dzwoniłem, bo to jest infolinia Urzędu Pracy, tak?
Jesteśmy ogólnokrajową infolinią. Tak. Jakie pan ma pytanie?
O.
Proszę bardzo.
A ja mam reklamację, proszę pani. Dostałem 3 oferty od pani koleżanki, bo pani ma inny głos. I proszę pani, wszystko pudło. Ludzie się wyśmiali ze mnie, że oni w ogóle się byli zdziwieni, że jakieś takie oferty. Skąd pan ma ten... Skąd pan ma ten...
Ale jakie oferty? O jaką sytuację chodzi? Panu chodziło o oferty pracy? To pan ma na myśli?
Tak.
Mhm.
Tutaj dostałem telefon, że mogę być administratorem, a kobieta do mnie mówi, a skąd pan ma ten numer? Ja mówię, że z Urzędu Powiatowego, z infolinii. A ona się zdziwiła, mówi, że to absolutnie, o co chodzi w tym wszystkim.
Mhm.
I to...
A przepraszam, zapytam, pan jest zarejestrowany w Urzędzie Pracy w Warszawie?
A to ma jakieś znaczenie?
To znaczy, ma znaczenie w tym sensie, skąd ta oferta była, bo ja nie byłam świadkiem tej rozmowy, tak, pana z koleżanką nie będę się wypowiadała.
No.
Natomiast nie wiem, skąd koleżanka szukała oferty, być może z Urzędu Pracy, dlatego pana o to pytam, czy jest pan zarejestrowany.
Ale proszę pani, to nie zmienia faktu, czy jestem zarejestrowany, czy nie. Zadzwoniłem na infolinię Powiatowego Urzędu Pracy a to macie jakieś inne oferty dla zarejestrowanych, a inne dla nie zarejestrowanych?
Chodzi o to, czy można to sprawdzić tę ofertę, bo my teraz tego nie sprawdzimy, bo nie mamy podglądu do tej oferty.
No. Aha. Aha.
Ale może Urząd Pracy, jeżeli była, bo my jesteśmy ogólnokrajową infolinią, trzeba kontaktować się bezpośrednio z Urzędem Pracy w Warszawie, jeżeli ta oferta była podawana panu z Urzędu Pracy, w tym sensie.
Aha. Tak. A. No to skąd mogłaby być podawana, jak nie z urzędu?
Mogła być podawana z portali takich komercyjnych, ogólnodostępnych, na przykład OLX.
A to nie macie swoich tych, tylko korzystacie z OLX-a?
Tak, tak. Takich swoich własnych ofert infolinia nie posiada.
I teraz chce mi pani powiedzieć, że rzesze urzędników i pani włącznie z nimi są zatrudnione za pieniądze podatników i czytają ogłoszenia z OLX? Przecież OLX ma prawa autorskie. Nie wolno kraść z portalu. Jak wy to robicie? To tak jakby ktoś wam podkradał oferty pracy z biura pracy, no. Czy pani sobie zdaje sprawę, że łamiecie prawo? Wszystkie... Halo, proszę pani.
Tak, ja cały czas jestem.
Jakbym chciał znaleźć pracę w OLX, to idę na OLX. A pani mi teraz mówi, że korzystacie z portali OLX, a wiecie, że na OLX-ie mafie są, ludźmi handlują i są fejki, skamy i tak dalej? I wy tego nie sprawdzacie i oferujecie ludziom takie rzeczy?
A nie wiedzieliśmy tego, że są takie sytuacje, o jakich pan powiedział.
Nie wiedziała pani, że na OLX-ie są oszuści? Nie korzysta pani z OLX-u? No przecież pani ściąga stamtąd ogłoszenia, nie sprawdza ich pani? Nie weryfikuje pani tego, kto ogłoszenie wysłał?
Proszę pana, nie ja podawałam panu tę ofertę. Ja próbuję panu powiedzieć,
To koleżankę trzeba wsadzić teraz do kryminału. Ale proszę pani, ale pani korzysta z tych ofert. Tak samo jak koleżanka. Ja to muszę zgłosić, to nie może tak być. Tam są prawa autorskie. Jak możecie podbierać z obcych portali i firmować je państwowym instytucjom państwową? To nie można takich rzeczy robić.
ja rozumiem. Może pan ewentualnie taką informację, jeżeli pan oczywiście życzy zgłosić do ministerstwa.
Ale co ja do ministerstwa będę zgłaszał? Proszę pani, ja na policję zgłoszę, że kradniecie z portali i tyle. Wreszcie się skończy. I daliście mi 3 oferty, które absolutnie są zdymane, za przeproszeniem. Na minę mnie wkładacie. A może to są oferty mafii albo jakichś zboczeńców. I ja tam dzwonię i robię z siebie idiotę. Ja jestem poważnym człowiekiem. Ja chcę podjąć pracę.
Rozumiem. Bardzo, bardzo mi przykro, że pan otrzymał takie oferty.
No ale jakie mam otrzymać? A macie jakieś swoje oferty od pracodawców, czy wam się nie chce? Czy urząd siedzi i zatrudnia urzędników, a powinni ci urzędnicy szukać pracy? Nie ja. Ci urzędnicy, którzy tam siedzą, powinni szukać pracy. To ja pójdę tam wam do powiatowego urzędu, będę lamperię wycierał pod drzwiami i czekał, aż urzędnik z OLX-a mi wyczyta. Ja to sobie mogę w domu zrobić. Nie muszę tam zapierniczać do was. I teraz połknęliście mi pieniądze. Ja tu czekam na panią 15 minut, a połączenie jest płatne.
Wdrażamy jest dzisiaj kolejka oczekujących, także dlatego, że osoby tak dotykają.
Nie kolejka oczekujących, tylko kolejka oszukanych. Wyciągacie pieniądze, operator bierze ciężkie pieniądze, wy się z nim dzielicie. Jak to ja to załatwię, cholera jasna. Nie może tak być. Co to za kraj w ogóle? Pani sobie zdaje sprawę, że pani bierze udział w zorganizowanej grupie przestępczej? Ja znam prawo. Ja jak idę do urzędu, proszę pani, to ja myślę, że ja dostaję oferty sprawdzone urzędowe. To tak jak ja bym poszedł do lekarza, a tam szoszoński, jakiś szoszon siedzi, który nie ma papierów i leczy ludzi. Tak żeście mnie potraktowali.
Nie ma pani sobie nic do wyrzucenia? Ja, człowiek na krawędzi, który szuka pracy, który jest zdesperowany, karmicie go ofertami z OLX-a, jakimiś skamerskimi? Czy to pani nagrywa tą rozmowę?
Tak, te rozmowy są nagrywane.
Bardzo dobrze, przyda się w sądzie, proszę pani. Nieładnie. Ja jestem Polak, pani jest Polką i bierze pani udział w systemie okradania i dezinformacji Polaków. Może na ukraińską zadzwonię system, tam mi znajdą pracę. Wyciągacie dane również od Polaków, dysponujecie ich danymi i sprzedajecie na OLX. Jestem wstrząśnięty, zażenowany, proszę pani. Rzygać mi się chce, jak tego słucham. Ale jej powiedziałem, nie? No i zobaczcie, to jest Polska, kurwa. Urząd Pracy. Kradnie oferty, kurwa, z OLX-a.
Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight.